Nad ranem gęsta, wilgotna mgła pokryła całą okolicę. Kiedy dniało, zawiał wiatr, wziął ostry mróz. I cóż to za widok ukazał się, gdy wzeszło słońce. Wszystkie drzewa i krzaki stały w szronie. Wyglądało to jak las z białego korala. Wszystkie gałęzie były białe, jakby obsypane białym kwieciem. A kiedy zaświeciło słońce, wszystko zabłysło jak pokryte diamentowym pyłem. Wydawało się, że płoną tam niezliczone maleńkie światełka, jeszcze bielsze od białego śniegu. Jakie to cudownie piękne, powiedziała młoda dziewczyna, która weszła z młodzieńcem do ogrodu. Stanęli tuż koło bałwana i oglądali błyszczące drzewa. Nawet w lecie nie ma takiego widoku. A takiego jegomościa jak ten nie ma wcale w lecie, dodał młodzieniec i wskazał na bałwana. Jest wspaniały. Dziewczyna zaśmiała się, kiwnęła głową bałwanowi i tańczyła ze swym przyjacielem po śniegu, który skrzypiał im pod nogami. Fragment bajki Bałwan ze śniegu Hansa Christiana Andersena czytał Marcin Tarociński.